Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku, w którym skupimy się na pracy, jeszcze w dalszym ciągu na pracy przy giętarce do blachy. Myślę, że to już jest jeden z ostatnich, a chyba nawet ostatni odcinek, tuż przed tym, w którym zaczniemy coś w końcu pracować na tej maszynie. Oczywiście jeszcze przed nami kwestia wszelkich regulacji tej maszyny, ale myślę, że tym zajmiemy się już w pierwszym odcinku podczas pracy na giętarce do blachy. Jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, skupimy się bezpośrednio na wykonaniu pokręteł do regulacji górnej belki dociskowej. Takich pokręteł mamy dwa. Dodatkowo jeszcze mamy trzecie pokrętło, które jest odpowiedzialne za ustawienie, zdefiniowanie w zasadzie kąta gięcia giętarki, także będzie tych pokręteł w sumie do wykonania trzy sztuki. Myślałem jeszcze wykorzystać te pokrętła do regulacji dolnej belki, natomiast tam nie ma na to miejsca, tam muszą być zwykłe po prostu śruby, prawdopodobnie na klucz ampułowy, ewentualnie no raczej na klucz ampułowy, tam nie ma miejsca na to, żeby zastosować jakieś inne rozwiązania. Także mamy tych rączek, tych śrub regulacyjnych do wykonania trzy sztuki. Mówiąc górna belka dociskowa, mam na myśli ten element, który jest odpowiedzialny za docisk blachy podczas pracy, podczas gięcia blachy na tej maszynie. Z tyłu mamy śruby, które powodują stabilizację, powodują to, że ta belka ona się nie przekrzywia, tylko idealnie równo dolega do blachy. Tutaj mamy śruby regulacyjne, które no one są regulowane na czas zmiany grubości gięcia blachy, choć podejrzewam, że w przypadku jakichś tam przeskoków z blachy powiedzmy 1,2 na 1,5 czy na 1,0, ta regulacja praktycznie chyba nie powinna być ruszana. Myślę, że pomimo zmiany grubości blachy o tak niewielkiej różnicy nie wpłynie to negatywnie na pracę. Natomiast ja tutaj chcę zastosować śruby regulacyjne z możliwością regulacji za pomocą dłoni, bez wykorzystywania kluczy. Wcześniej tutaj była zwykła śruba i kontra, natomiast nie do końca mi się to podoba, dlatego zastosujemy tutaj taki patent troszkę inny. Można by było się pokusić również o zastosowanie rozwiązań dostępnych w handlu, czyli są takie śruby regulacyjne z rączką plastikową, z tworzywa jakiegoś tam. Natomiast po pierwsze, wykonując to samemu, mamy możliwość, przede wszystkim mamy okazję na nowy film, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, sytuacja która wynikła aktualnie w kraju, związana z koronawirusem, jednak wpłynęła na moją decyzję również i z uwagi na to, że jednak Staram się w 100% ograniczyć kontakt z ludźmi i jak dotychczas to mi się udaje. Ze względu na to nie odważę się jednak pojechać do sklepu i kupić, dlatego postanowiłem zrobić. To jest druga rzecz. Trzecia rzecz to myślę, że jest taka, że trwałość tego wykonanego tutaj pokrętła będzie większa, znacznie większa niż rozwiązań kupnych. Materiał, który dzisiaj posłuży do wykonania projektu, to jest blacha bądź płaskownik o grubości 10 mm i wytniemy z tego kółka, które będą w późniejszym czasie już po obróbce pokrętłami. Natomiast zanim wytniemy te kółka, musimy dokonać trasowania oraz szeregu odwiertów.
No i niestety w dzisiejszym odcinku nie uda się zakończyć wszystkich prac związanych z giętarką do blachy, ale już mamy wiele za sobą. Mamy pokrętła tu do regulacji kąta gięcia oraz do regulacji belki dociskowej. Natomiast to pierwsze pokrętło już jest gotowe w 100%. Tutaj zastosowałem nakrętkę kołpakową. Nie chciałem spawać tych dwóch elementów, czyli szpilki z nakrętką z pokrętłem, z uwagi na to, że szpilka nie jest zbyt twarda, jest to zwykła szpilka dostępna w markecie i prawdopodobnie wymienię ją, natomiast no, z uwagi na to, że mamy epidemię w Polsce koronawirusa, jednak unikam wyjazdów do sklepu, do marketu, dlatego na razie musi być tak, jak jest. Ale to mamy już za sobą, jest odfajkowany temat i możemy już o tym zapomnieć. Natomiast tutaj jeszcze czeka nas troszkę pracy i tym zajmiemy się w odcinku kolejnym. Musimy wykonać jeszcze jedno pokrętło, którym będziemy kręcić szpilką, a tym pokrętłem będziemy tą szpilkę kontrować. Natomiast żeby to kontrowanie było sensowne, musimy jeszcze dołożyć tutaj tulejkę, żeby był opór i ta tulejka będzie wspawana do tego pokrętła. Tutaj no nie wiem jeszcze, co zastosuję, czy ta szpilka będzie bezpośrednio dochodzić. No wypadałoby tu też coś wymyśleć takiego, żeby jednak był opór i był tu element, który mógłby swobodnie zapewniać ruch tej szpilki. Coś takiego powiedzmy jak w ściskach. Zobaczymy, co tu zastosuję. Mam pewien patent, mam pewien pomysł. Myślę, że coś tu wymyślimy. Także to jest temat na odcinek kolejny, a giętarka w tej chwili już się prezentuje tak. Powiem Wam tak, no jest coraz lepiej, coraz więcej tych elementów tutaj przybywa, coraz mniej, coraz bardziej zmniejsza się lista prac, które jeszcze tutaj ta maszyna wymaga. Także myślę, że już naprawdę niewiele nas dzieli od tego, aby z czystym sumieniem można było powiedzieć, że ten projekt jest zakończony. A mnie już nie pozostaje nic więcej, jak z Wami się pożegnać, ale zanim to nastąpi, chciałem Was zaprosić na zaprzyjaźnioną grupę facebookową slusarskie.pl, na naszą grupę facebookową Stalowi z YouTube, na Instagrama. Wszystkie linki w opisie pod filmem. Tradycyjnie łapa w górę, subskrypcja i komentarz. Do zobaczenia. Cześć!